Długo taśma przytrzymana, Przanowski bardzo dobrze z czwartego pola startowego i nakryje teraz całą trójkę. Kapitalna robota Janka Przanowskiego, magiczne czwarte pole uruchomione od samego początku tego spotkania. No teraz tylko trzeba utrzymać za swoimi plecami Bartosza Bańbora, co nie będzie na pewno takie proste. Dociska do bandy Bańbora, Janek Przanowski nie zostawia tam miejsca. E, bardzo dobrze pojechał teraz Grudziądzanin i cały, cały czas na prowadzeniu właśnie jest Przanowski. Na ostatnim miejscu Kevin Małkiewicz i to wszystko układa nam się na trzy do trzech. Zaskakujące, co prawda, mimo wszystko rozstrzygnięcia wyścigu drugiego Przanowskiego na czele byśmy się nie spodziewali. Nawet jeżeli startował z trzeciego pola startowego. Cały czas siedzi mu na kole Bartosz Bańbor, na trzeciej pozycji Jaworski, na czwartej Małkiewicz. Próbuje swoich teraz szans bliżej krawężnika, ale nie może się zbliżyć do Jaworskiego. Bańbor teraz zdecydowanie szerzej od Przanowskiego i będzie atak przy krawężniku. Udało się oszukać Przanowskiego na ostatnim okrążeniu, w ostatniej niemal chwili. Małkiewicz teraz jeszcze idzie szerzej śladem Bańbora, będzie chciał, ale jest w tarapatach ciężki, chociaż da radę. No proszę bardzo, z tej kurzawicy udało się Małkiewiczowi wyprzedzić jeszcze Jaworskiego.